Czy Total Bet stoi za Icon M M A? Odpowiedź brzmi tak i nie. To znaczy, co mam na myśli? Z tego, co ja dostałem informację, to Total Bet jest jedną z firm, które należą do tej grupy, która ma pod sobą dużo firm i, ta, i, ta, to, i to ta grupa organizuje tą federację. Oni mają dużo więcej y, firm pod sobą, nie tylko Total Beta.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Więc tak i nie tak.
O kurwa!
Co to jest Total Bet? Zakłady bukmacherskie. Taka strona, która konkuruje z Betclickiem czy z Fortuną. Po prostu jest to mniejszy bookmacher, no ale no po prostu bookmacher, nie? Mniej rozpromowany. Nie kojarzę, żeby Total Bet jakoś się reklamował w przestrzeni internetowej, jeżeli chodzi o jakieś Twitche i tak dalej, ale ja też nie, nie, nie wchodzę, nie patrzę ludziom na współpracę. Ja, ale takich firm, które widzę, że się reklamują, to jest Betclic przede wszystkim. Mam nadzieję, że mam wrażenie, że Betclic najbardziej internetowo poszedł i Fortuna ostatnio. Fortuna też teraz y, płaci na przykład influencerom za to, żeby oglądali galę y, Prima czy galę, czy galę Clouta i obstawiali walki w trakcie streama. Ale nie płacą dużo. Ja wiem, że płacą, bo ja sam dostałem ofertę od nich, ale odrzuciłem. Stwierdziłem, że za te pieniądze mi się tej gali oglądać nie chce. <laughs> Serio. Dlatego y, Shipa ci ciśniecie teraz Sentino? Ale Sentino nie ma szans, żeby bił się kiedykolwiek w Polsce. Y, Sentino nie ma szans, żeby kiedykolwiek do jakiejś federacji freakowej y, dołączył. Nie ma szans, y, bo wtedy, wtedy by się kompletnie ośmieszył. Ja też nie wiem, czy jest to prawdą. To są słowa Sergiusza, niepotwierdzone, no ale Sergiusz wrzucił dowód osobisty Sentino na swojego Twittera. Po jakimś czasie wiem, że to usunął, ale widziałem ten, ten post po prostu wrzucony, nie? Niemiecki dowód osobisty. Czy jest to jakieś turboklawe zachowanie, czy nie, to kwestia drugo, drugorzędna w historii, którą opowiadam. Podobno Sentino zgłosił sprawę na policję. Więc mnie zastanawia jedna rzecz. Jak możesz na Insta Stories mówić, że kogoś zabijesz, pokazywać, kurwa, że masz pistolet, krzyczeć, że jesteś gangsterem, mówić, że ktoś przyjedzie i cię kurwa zrucha w dupę, po czym pójść na policję, że ktoś twój dowód udostępnił. Eee, mi się wydaje, że mimo wszystko Sergiusz już tak przypieczętował, yy, przypieczętował na amen yy, wizerunek Sentino. Pokazał, yy, jaki jest z niego gangster. Real gangsta, bitch.
Potem wiecie, prawda jest taka, że on w Polsce opłacał ludzi dla ochrony, bo jego dużo osób tutaj nie chciało. Ja w takie środowiska nie wchodzę i nie wiem dokładnie co, gdzie, jak, kiedy i dlaczego, ale wiem, że no dużo środowisk bardzo go nie lubi. Bardzo go nie lubi. Do tego stopnia go dużo środowisk nie lubi, że zabronili mu w Polsce koncerty grać, nie? To jakby mówi samo za siebie. Wiesz, no wydaje, wydaje mi się, że w momencie, w którym gości ci takim wiralem i mógłby robić miliony złotych tak naprawdę na koncertach, to chyba by je grał, nie? A ja słyszałem, że za każdym razem, kiedy jakiś koncert był organizowany, to on chodził obsrany, yy, krzyczał, że on nie chce na niego jechać, że jego zabiją, że ktoś się na niego czai. Tam już, tam już naprawdę głębokie problemy psychiczne są.
Donald przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Już wiesz, tak, że wszystko hiperbolizuje, nie? Odwoływał on cały czas te koncerty, no i teraz zadaję sobie pytanie, dlaczego? Przyjechać mu się nie chciało? Może. No nieważne, no wiecie, to już nie ma co, co wałkować tematu chorego psychicznie gościa, nie? Nie po prostu, nie po prostu się wyleczy, ja mu życzę kurwa zdrowia. Yy, ja inaczej, ja, ja wychodzę z założenia, że nawet rzeczy, które on mówi na przykład na temat mojej mamy, to są rzeczy, które on nie myśli, tylko myśli to jedna z jego dwudziestu osobowości. Więc mnie osobiście słowa Sentino w żaden sposób nie urażają. Poza tym, yy, stary, powiedzieliśmy na live'ie, że ruchał się w dupę z kolegami z Nigerii i on nagrał dwadzieścia Insta Stories mówiących o tym, że jest heteroseksualny. Myślę, że mówi to samo za siebie. Jak bardzo trzeba być zakompleksionym typem, żeby krzyczeć, kurwa, że jesteś heteroseksualny. Niech zapyta Wojtka Goli, gdzie badania, kurwa, wariografem robi i niech dostarczy te same dokumenty. Będzie drugim na świecie człowiekiem, który ma y, papiery na bycie hetero. Więc tak to wygląda. Ostatnio nawet Darol wyzywał. A za co Darek, Darek oberwał od niego? Bo ja, ja nie jestem w temacie, serio. Ja teraz, ja teraz mało w internecie siedzę. Ja poza streamami nie siedzę w internecie. Ja nie mam na to czasu po prostu. Daro wyzywał go do walki, ale przecież walka, da, walka Daro Lwa z Sentino byłoby największym złotem w historii, jeżeli chodzi o wymiany, kurwa, yy, uszczypliwości, no.